Siemaneczko widzowie, z tej strony THEBOSSYT i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku zagrałem sobie Fortnite'a. I to taka po prostu normalna gra i musimy wygrać, ponieważ jak nie wygramy, to w komentarzach musimy myśleć jakiś challenge. Więc taka ten, więc jak przegram, to piszcie w komentarzach, jakie wyzwania mam zrobić. I wczoraj nie było odcinka, chciałem powiedzieć, bo był wieczorem live. Taki, no może nie jakiś długi, ale był live taki testowy. Było tam chyba trzy osoby. No i fajny live'ik był, pograłem chwilę Fortnite i tam nawet tam się śmiało, więc live będę robił dalej. No i tak, dzisiaj 23, jutro Wigilia, moi drodzy, jutro Wigilia. Tam więc, no jutro na pewno odcinka nie będzie. Raczej, no raczej nie będzie. Ale w pierwszy dzień świąt planuję zrobić live'a świątecznego. Więc no wyczekujcie, wyczekujcie, ale jutro to tak obstałem, że nie będzie live'a zbytnio. No bo wiecie, Wigilia to jednak trzeba pomóc. Ja mam takie szczęście, no, że Wigilię w domu to jest jedno ten, że do babci, do jednej babci idę i potem idę do drugiej babci, więc taka akcja. No tak to jest, więc dobra. A teraz ładnie lądujemy sobie. Cyk, cyk, pyk, cyk, pyk. I teraz musimy to wygrać, więc to musi być bardzo rozmyślna arena. Więc dobra, ładnie tutaj od razu, od razu, od razu, od razu, od razu. Tutaj może nie poleciało jakoś dużo osób chyba. Chyba tam ktoś jest. Ale tu chyba nikogo nie ma tu, więc... A no dla mnie. Otwórmy sobie. O, i no i elegancko. Ten śnieżownik taki średni, bo no jednak... No nie ukrywajmy, śnieżownikiem się nie obronisz. <laughs> Ale dobra, lećmy sobie tutaj. Do kolejnej skrzyneczki. To weźmy sobie na razie to. O, pompa. I to jest moja ulubiona pompa. Widzowie. Lubię tę pompę strasznie. Szkoda, że nie złota, ale... Tu jest skrzynka? O, ty, dobra. Już sobie ją. A tu co? Dobra, to wymienimy sobie to na to. I dobra, i lecimy. Tutaj to może wejdźmy tu. Dzień dobry. Drewno. A to i tak mamy pełne. Bo to nie wiem, czy ktoś wie, ale z tego śrub wypada. No to pewnie większość wie. Ale to odkryłem wczoraj. Dobra. To lecimy. Tutaj nie ma nic. Skrzynka. Elegancko. Co to? O, tu mamy to nie, dobra. Dzień dobry, kolejne. O, dobra, lepsza moja pompa, więc czat, czat. Dobra. Nie, ej, dobra. Tak, cyk, cyk, pyk. Idziemy pod choinkę. A tu nie ma prezentów pod choinką, co się stanęło?
Co? Nie no! Co to się stanęło? To bierzemy, to też amunicję weźmy. I tu może tu i tutaj. I do środka samo może wejdźmy. Dobra, bo tu strefa niedaleko jest jeszcze 2 minuty, więc... Czy tam był ktoś? Czy mi się... Tam, tu ktoś był. Bo ja tych drzwi nie otwierałem. Tak. Chyba lecimy tam, widzowie. Próbujemy tutaj się pobawić, tu babkę. Co jest? Uciekł. Ale głupek z niego. A ten głupek sobie uciekł od niego. Ode mnie, dobra. No to dobra. Wystraszył się nas ewidentnie, widzicie widzowie, i wszyscy się nas boją. Dobra, co ja tutaj? A tu pewnie był ten gość i pewnie wszystko oplądrował. Pewnie cały lód zabrał, tak obstawiam. Dobra. O nie, jednak nie, dobra, więc otworzymy sobie. No dobra, amunicję do pompy. Dobra. Przepraszam bardzo trochę, ale zagłosowałem trochę taką małą chrypę. Nie wiem, czy to słychać jakoś bardzo, ale mam nadzieję, że nie. Otwórzmy. Śnieżownik, no dobra, chyba ten śnieżownik, nie jest mi na razie potrzebny. A my tam mamy wygrać, więc... O, to jest lepsze, dobra. Więc lepiej nie ryzykujmy, lepiej nie ryzykujmy. Ma tutaj nie będę eksperymentował z broniami. Biorę te bronie, którymi wiem, że umiem grać. Więc tutaj tak. I jak nigdy pompy nie lubiałem, wam powiem, to ta pompa jest koks. Naprawdę, tą pompą ja mogę grać. To pompa jest ekstra. Tamta druga też jest fajna, ale jakoś, nie wiem, wolę. Bardzo do gustu mi przypadła ta, bo tamto się tak szybko przeładowuje. A tu chwilę poczekam i jest taka, nie wiem, no taka, moim zdaniem troszkę. O, tutaj kolega, czy kolego? Oho, jak ładnie poleciał. Widzieliście to, widzowie? Jak ładnie poszedł spać, zrobił AAA kotki 2. Dobra. <laughs> Ale ładnie. Tutaj pięknie poleciał. No ja się za to pompę lubię, za to lubię tą pompę. A to właśnie za to lubię tą pompę naszą, która... Traktorak. Czerwony, dobra. Nie będę tutaj się bawił, bo może puści debilka. Nie ma tu żadnego, więc tutaj nawet się... O! Skąd to było? Jaki agresywny jest. Bo tu widzę, że jakiś... O, cześć kolego. Cześć kolego.
A! Dobra. Ojej, widzowie. Tak się gra w tę grę. O, pompa. Ale no widzicie, on miał epicką pompę, jakoś mnie nie pokonał. O, ja go pokonałem, więc nie będę brał tej pompy. Może ją wezmę zamiast czegoś tego, ale... Nie, wezmę sobie tak. I no na razie chyba tej snajperki nie potrzebuję, a... Ona chyba jest taka szybka, nie wiem. Czy brać ją, czy nie brać jej. Nie będę jej brał, wezmę sobie drugą tą broń, bo ona mi się bardziej przyda, bo jej będę częściej pewnie używał, ale i tak ja tej broni nie lubię za bardzo. Dobra, bierzmy tak i lećmy. Najwyżej będę tego żałował. Ale na razie bardzo dobrze idzie. Mamy już 2 kile. Zostały 32 osoby. To dzień dobry, dzień dobry. Cześć, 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 cześć. Cześć. Dobra, jest jakiś rzucik? Nie ma jeszcze rzucików, ale tu możemy sobie tutaj ładnie skrzynkę otworzyć. I mamy lepszy, dobra, to bierzemy. Amo i drewienko. Nie, sobie to. I idziemy sobie teraz znowu dalej. No i jest dobrze, na razie mamy dobry ekwipunek. Więc sobie tutaj poradzimy. Czy będziemy szli do miasta? Ja bym nie ryzykował, lepiej chyba wchodźmy sam w tamtą stronę. Więc tutaj. I raz, i dwa. Trzy. Tu była skrzynka? Jest skrzynka, to sobie tutaj chodźmy. Fajnie było, jakbym jakiś prezencik znaleźli. Ale... Oj, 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 o! Widzicie to? Legendarka nam dropła z zwykłej skrzynki, dobrze się zatrzymałem. Więc no już jest dobrze. Właśnie miałem mówić, że fajnie by było, jakby nam z takiego prezentu legendarka dropła, a tu legendarny. Jedna z moich ulubionych broni, więc jest, no fajnie, fajnie, fajnie. Zrób. Bo na razie tutaj 29 osób, strefa jest duża, więc tutaj szybko, szybko na razie umierają. Cały czas ktoś ginie, już, cały czas ktoś ginie, już jest 27 graczy. No ciekawie, ciekawie, ciekawie. Jeszcze pewnie jakieś tryhardy są. Tak, to typowi spoceńcy. Typowy spoceniec. O nie, tu nie, tu ja wolę, nie? O! Albo dobra. No, pójdziemy na zrzut, idziemy na zrzut, widzowie? Chyba idziemy, nie? Mamy dobry ekwipunek, ale zobaczymy, co tam padnie. Tu chyba jest taki nasz przeciwniczek jakiś, który nas niezbyt lubi, ale dobra. I tu leci, tu jest dobra. Jejku, co ja robię, dobra. Coś mi się przydało, gdzie jest ten rzut? Dobra.
Tu nikogo nie ma jakoś, dobra. Patrzę, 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 patrzę. A to jest to samo, co mamy, tak? Nie. Tutaj muszę sobie to wziąć. To jest ta, dobra. Trochę, możemy sobie to wziąć w sumie, bo ja wolę tamtą broń niż tą. Amunicja. Lecimy. Dobra, to jest teraz tu. Dobra, lecimy sobie teraz tutaj. Przydał się pozbierać troszkę materiałów, więc tutaj możemy... Tu tartak mogłem trochę drzew pościnać, ale dobra, nie będziemy tak robić tutaj szybko. Raz, dwa. Tu jakoś dużo też nam nie trzeba, mamy tutaj wystarczająco cegieł metalu. Jest dobrze na razie. Idziemy po skrzynkę, dobra, chodźmy. Fajnie, fajnie jakby się epicka, ta pompa epicka trafiła, to ją był w niebo wzięty, ale szczerze mówiąc to ja wątpię. Ale fajnie było, nie ukrywam, może gra mnie usłyszy? Nie, niestety nie tym razem. Dobra, lecimy sobie. Broń mamy niezłe. Może mi się uda po tego challenge'u od was. Ale dobra, fajnie było, jakbym wygrał. Ale jak mówię, jak przegram, to piszecie w komentarzach challenge, jak wybiorę tam 1 czy 2. I może na tym, może na live zrobię czy coś takiego, albo jakiś, nie wiem, może na live zrobię, tylko to muszę taki challenge na przykład, wiecie. Piszcie, jaki challenge mam zrobić. Tylko nie muszą być związane z grami, mogą być też takie w prawdziwym życiu challenge na przykład jakieś. Bo tak z grami to ja często robię challenge w grach, a tak to jakbym zrobił w prawdziwym życiu na live na przykład, to fajnie było, tak mi się wydaje. Więc tutaj, dzień dobry. Raz, dwa, dobra. Dobra, M. Dobra, tutaj widzę na razie tutaj nie ma... Aha. Tu ktoś dedał. Czyli tutaj może być niebezpiecznie, dobra, rozumiem, rozumiem, dobra. O, to drewno jest teraz bezpieczne. I to bardzo. Ja bym wolał nie zjeżdżać, bo tutaj ktoś tu był. Jakiś ktoś. Oho. To jak ktoś się już widzę, chyba. Dobrze, widzowie. O, elegancko. Ale to rekin go chyba nie ma. A tu jest niebezpieczne, bo tak, jesteśmy w tartaku. To jest? Legendarna pompa automatyczna. Ale czy brać ją? Można sobie ją wziąć w sumie. Ale nie, ja wolę tamtą. Jestem głupek troszkę, ale no ja wolę tą pompę o wiele, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele tą. Pewnie mój brat mnie zarąbi za to, ale bo tamta pompa to jest jego ulubiona, jeszcze złoto, to nie wiem. Ale... Tam są... Nie ma nic ciekawego.
Mam dwa dalej. Dobra, tutaj nie ma nic ciekawego, ale tam się do tartaku się na razie wolno zbliżać. Bo tam się będzie pewnie... Idziemy po rzucik, widzowie. Chodźmy po ten rzut może. Bo nasza ulubiona pompa tam będzie, to ja bym się tak radował normalnie. Bym się tak radował z tej pompy. A tak to co? Tak to nic. Halo? Dobra, zapało mi, dobra. Oni tutaj sobie blisko tego tartaku. Tu ma jakieś dużo osób czekać. Chyba nikogo tu nie ma, więc... Lecim, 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 widzowie, lecim, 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 lecim. Widziałem, że tu idzie. Koleżko! Leż. Leż. Leż, leż, leżysz, leżysz, leżysz. Dobra, leży, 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 leży. Wiedziałem, że będzie poczułem. O, mamy koronkę, dobra. Szybko. Bo zaraz będzie strefa. Raz. Dobra, szybko, tak, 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 dobra. I tutaj lecimy, uciekamy stąd, widzę teraz. I przydałoby się siorbika jakiegoś. Nie ma siorba, nie mam. Dobra. Chodźcie sobie do tego tutaj, o, tu może być jakiś siorb. To jest, dobra, jest lama. Tamten to jest bot, ale tu jest lama, chcę tą lamę. Lamo! Dobrze, widzę, ja jestem, już jest ta lama. No, uciekła na mnie. Dobra. Ciul z tą lamą, albo coś chciał siorba, ale nie ma nigdzie, dobra. Słabo, słabo. Dobra, mamy tą lamę. Wywaliła siorba, dobra. To była siorba, lamusku. Lamy tego siorba szybko. Gonimy ją, widzowie? Możemy ją pogonić chwilę. Ale wychlała siorbów, ale głupia ona jest, dobra, dzięki. No ucieknie zaraz, dobra. Wali się ją, będę pił siorba teraz. No uciekła, nie? Chyba tak. Raczej tak. No tak myślałem. Mamy gracza, mamy gracza, mamy gracza, mamy gracza tam. To jest, co ja robię, co ja robię, co ja teraz robię? To jest niebezpieczne, co ja robię, ale dobra. Gość budowankę ogarnia, widzę, i to bardzo dobrze nawet.
Nie. O nie, ojejku, jejku, jejku, dobra, narka. Uciekamy, bo jestem lamusem, mówiłem wam widzowie już o tym, że jestem głupim lamuskiem. Nie umiem grać w tę grę. Po pierwsze. Czy nie ma tu nic do mnie? Żebym się podleczył tak troszeczkę nawet. Bandaże. To poczekamy sobie, uleczmy się tymi bandażami najlepiej. Poczekamy sobie, aż oni się poszczelają. Chodźmy sobie tutaj. Tędy możemy pójść, nie? Dobra. Dobra, idziemy tam, czy nie idziemy? Dobra, chodźmy tam może. Może coś nam zostawili. Ojejku. Tu jest jeszcze pucha, dobra, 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 dobra. Jeszcze gorzej. Nie ma nic. Naprawdę, no nic nie zostawili? Jezu. Wszystko powybierali. Ja idę stąd, bo to jest niebezpieczne. Dobra, apteczka, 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 apteczka. To jest nasza apteczka, apteczka. O nie, dobra. Ile ich tu jest? Lamusów tych wielkich. Szybko. Z, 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 I, V, jakby tutaj, dobra. On tu pewnie zaraz przyjdzie. Jeszcze będzie szalona strefa. Sujas źle. Uciekam, bo strefa tu idzie. Jeszcze pewnie moje rękawice wziął. Chyba nie wziął, nie, nie wziął ich, nie wziął ich, to dobra. Tam jest, widzicie go? Dobra. Bo tam jest strefa, dobra. Szybko widzowie, bo będzie po nas coś widzowie, tak mi się coś wydaje. Że nie damy sobie radę zbytnio teraz. Dobra, leży, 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 leży kolega. Chciał pokołaczyć i nie, coś mu nie wyszło tutaj. Bierzemy to i idzie szybko, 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 szybko. Trzy osoby, czyli dwa. Śrubik, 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 śrubik. Coś muszę wywalić. Chyba to bieram, wywalam i nara. Musimy przynajmniej tego jednego śruba, dobra. Bierzmy tą broń jeszcze, dobra, gdzie ona jest? Gdzie ją wywaliłem? To bo...
No bo tak i tak ładnie, elegancko, tu ktoś będzie. Ja już to widzę. Mówiłem? Tu nie ma. Przecież tu było ich dwóch przed chwilą. O, tu. Dobra, widzowie, idziemy spać, wszyscy. Trzecie miejsce. No było blisko, było blisko, no ale co poradzicie, więc piszcie w komentarzach, jakie wyzwanie mam wykonać. Więc to w tym odcinku, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Siema.